Pokój do gier czy pokój sportowy? Mieć nieograniczone jedzenie czy mieć nieograniczone Wi-Fi? Posiadać rezydencję czy nowoczesny dom? Skomentuj. Kocham Boga lub odrzuć ofertę. Darmowy samochód czy darmowy zestaw? Nigdy w życiu nie mieć dzieci, czy mieć dzieci z pierwszą osobą, która pojawi się, gdy klikniesz udostępnij i więcej. Basen czy jacuzzi?